W jaki sposób możemy chronić nas samych i nasze rodziny, by zapewnić sobie szczęśliwe, zdrowe życie w przyszłości?
And our families to work toward ensuring a happy and healthy life in the future? The outstanding protective resource seen in humans and much of the animal world is a special molecule that helps to ensure survival and maintain strength of health in all of the young.
Niezrównanym zasobem o właściwościach ochronnych, występujących zarówno w świecie ludzi, jak i większości zwierząt, jest wyjątkowa cząsteczka, która pomaga przetrwać i zachować siłę zdrowia u wszystkich młodych osobników.
Mother's milk.
Jest to mleko matki.
Long considered an unduplicatable resource, breast milk has now been scientifically shown to have tremendous protective properties.
Obecnie udowodniono naukowo, że długo kwestionowane niepowtarzalne źródło, jakim jest mleko z piersi matki, ma niesamowite właściwości ochronne.
Studies show that nursing babies for even ninety days can reduce the chances of a child ever getting the degenerative disease cancer by over five hundred percent.
Badania wykazały, że karmienie dzieci nawet przez dziewięćdziesiąt dni może zmniejszyć prawdopodobieństwo zachorowania dziecka na chorobę nowotworową o ponad pięćset procent. Ponad dwadzieścia lat temu jeden z najbardziej znanych kanadyjskich naukowców w dziedzinie medycyny dokonał przypadkowego odkrycia, które ostatecznie doprowadziło go do stworzenia receptury produktu podobnego do mleka matki.
Over twenty years ago, one of the most famous Canadian medical researchers made an accidental discovery that eventually led him to produce a formulation similar to mother's milk. Doctor Gustavo Bunos was awarded the prestigious Medal of the Royal College of Physicians and Surgeons of Canada at the young age of thirty-six, and he was named Career Investigator by the Medical Research Council of Canada, which funded his research for over three decades.
Doktorowi Gustavo Bunos przyznano prestiżowy medal Królewskiego Koledżu Lekarzy i Chirurgów Kanady już w wieku trzydziestu sześciu lat, a Council of Canada przyznało mu tytuł Career Investigator i przez ponad trzy dziesięciolecia finansowało prowadzone przez niego badania.
Doctor Bunos reflects on that momentous occasion back in nineteen seventy-eight.
Doktor Bunos tak wspomina owo wydarzenie z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku.
When I began my research study on the effect of whey protein concentrate in mice, that's the animal we were using for, I did not expect to stumble on the role of glutathione.
Kiedy rozpocząłem badania nad wpływem skoncentrowanych białek serwatkowych na myszy, bo to właśnie te zwierzęta wykorzystywaliśmy, nie spodziewałem się, że skupię się na roli glutationu. W rzeczywistości przypadkowo zaobserwowaliśmy, że myszy żywiące się tym rodzajem białek były w stanie wytworzyć silniejszą reakcję układu odpornościowego w walce z bakteriami, antygenami lub nowotworem.
What we did, in fact, we observed accidentally that mice eating this type of protein were able to mount a stronger immune response when challenged with bacteria, antigen, or cancer. But then later on, we observed that these animals, in fact, were able to synthesize glutathione more effectively than the control animal.
A w późniejszym czasie odkryliśmy, że zwierzęta te rzeczywiście były w stanie syntetyzować glutation w bardziej efektywny sposób niż inne badane zwierzęta.
And then, of course, we had to find out what was the role of glutathione.
Wtedy musieliśmy oczywiście zbadać, jaka jest rola glutationu i w tym celu skorzystaliśmy z wyjątkowej i obszernej wiedzy zawartej w literaturze medycznej na temat funkcji glutationu.
And that we took advantage of the enormous and abundant, uh, data from the medical literature on the function of glutathione.
Glutathione was discovered in eighteen eighty-eight while study was being done on cataracts.
Glutation został odkryty w tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku w trakcie badań nad kataraktą, ale musiało minąć blisko sto lat od tego odkrycia, żeby naukowcy zdali sobie sprawę z ogromnego wpływu, jaki ma on na nasz organizm.
But it would be nearly a hundred years after its discovery that scientists would begin to realize the vast impact that glutathione has on the body.
Wielu lekarzy medycyny dopiero dowiaduje się o jego zastosowaniach w leczeniu medycznym.
Many medical doctors are only now learning of the implications in medical treatment. Doctor Jimmy Gutman explains how he reacted when he began to understand the properties of this unique antioxidant.
Doktor Jimmy Gutman wyjaśnia, jak zareagował, kiedy zaczął rozumieć właściwości tego wyjątkowego antyutleniacza.
I still remember the day that I found out about glutathione and uh, associated research.
Nie mogę zapomnieć dnia, w którym dowiedziałem się o glutationie i przedsięwziętych badaniach. Do mojego biura wszedł wtedy kolega i powiedział: Doktorze Gutman, a w zasadzie Jimmy, chciałbym, abyś na to spojrzał.
Uh, there was a buddy of mine who came into my office and said, uh, Doctor Gutman, called me Jimmy, um, I want you to look at this. This is something that has tremendous potential uh, against the aging process, against certain kinds of cancer, against uh, growing old like Parkinson's and Alzheimer's.
Jest to coś, co ma ogromne możliwości w walce z procesem starzenia, pewnymi typami nowotworu, chorobami wieku starczego, takimi jak Parkinson czy Alzheimer.
And I just uh, viewed that with a little bit of skepticism.
A ja spojrzałem na to z odrobiną sceptycyzmu.
And his answer to me was by dropping twenty pounds of literature on my desk and turning around and saying, read it.
Jego reakcja była taka, że rzucił mi na biurko dziesięć kilogramów literatury i odwracając się powiedział: przeczytaj to.
And uh, he Managed to ruin the next three months of my life uh, because I just could not get away from this literature.
Udało mu się w ten sposób zrujnować trzy kolejne miesiące mojego życia, bo nie mogłem po prostu oderwać się od tej literatury.
Uh, it spilled over into the searches on the internet, uh, me traveling down to the uh, medical school library, uh, canceling entire uh, afternoons of clinic time just to read about this.
Rozszerzyło się to jeszcze na poszukiwania w internecie, moje wyprawy do Biblioteki Akademii Medycznej, odwoływanie wizyt w klinice, tylko po to, żeby o tym czytać, a to, co przeczytałem, było naprawdę fenomenalne.
And what I read was, was truly phenomenal. I was reading about research coming out of the best centers in North America, about from well-recognized doctors, uh, out of top uh, respected uh, medical journals, and I just could not believe what I was looking at.
Czytałem o badaniach przeprowadzonych przez największe ośrodki w Ameryce Północnej, przez najbardziej poważanych lekarzy z najbardziej uznanych czasopism medycznych i nie mogłem po prostu wierzyć w to, co przeczytałem. Po dwunastu latach prób laboratoryjnych i tuzinach opublikowanych prac naukowych, znajomi naukowcy zaczęli prosić doktora Bunosa, aby udostępnił to odżywcze i zupełnie nieszkodliwe sproszkowane białko do testów na ludziach.
After twelve years of laboratory trials and dozens of scientific papers published, zealous scientists began to request that Doctor Bunos make this nutritious, absolutely harmless protein powder available for human trial.
Wiele badań wykazało natychmiastowe pozytywne efekty.
Immediate benefits began to be seen in numerous studies.
Immunocal?
Immunocal. Immunocal przywrócił mi życie.
Immunocal gave me my life back. For four years, I was in lots of pain because of fibromyalgia, and I felt like I had no life.
Przez cztery lata bardzo cierpiałam z powodu fibromialgii i czułam się, jakby uszło ze mnie życie.
I was in bed most of the time, and I was in so much pain, and I couldn't even go to work, or if I did, it was just a couple hours, and after that I have to spend the, spend the rest of the time in bed.
Większość czasu spędzałam w łóżku i dokuczał mi silny ból. Nie mogłam nawet iść do pracy, a jeżeli szłam, to tylko na kilka godzin, a po powrocie resztę czasu leżałam w łóżku.
And we happened to spend thousands of dollars, all kind of care, and uh, nothing really seemed to work.
Musieliśmy wydawać tysiące dolarów na różnego rodzaju leczenie, ale tak naprawdę nic nie pomagało. W ogóle nie miałam życia towarzyskiego.
And I felt like I didn't have a social life.
I wtedy przyjaciel powiedział mi o Immunocalu, którego wtedy nie chciałam wypróbować, bo pomyślałam sobie, o nie, nowy produkt, kolejne wyrzucanie pieniędzy w błoto.
Then a friend of mine told me about fibro, about Immunocal, and then I didn't want to try it because I thought, oh no, a new product, more money to spend.
Lecz później stwierdziliśmy, dlaczego właściwie nie spróbować?
And after that, we said, well, why not try it? What do I have to lose?
Co mam do stracenia?
After only a week on Immunocal, I couldn't believe it.
Już po tygodniu przyjmowania Immunocalu nie mogłam w to uwierzyć.
Uh, my pain subsided a lot.
Mój ból mocno się zmniejszył, poczułam się o wiele lepiej.
I felt so much better. And now every week I feel that I'm getting more strength, and I have less and less pain, and I have more energy.
A teraz z każdym tygodniem czuję, że staję się silniejsza, ból jest coraz słabszy i mam więcej energii. Jest to naprawdę coś wspaniałego.
So it's, it's really fantastic because I feel that I have my life back, and we have a social life now, and I can go back to work, and I don't spend all my time in bed.
Czuję, że odzyskałam swoje życie. Mamy teraz życie towarzyskie, mogę wrócić do pracy i nie spędzam już całego czasu w łóżku.
Well, Immunocal has uh, been a lifesaver.
No cóż, okazało się, że Immunocal ocalił życie.
My wife was chronically ill, in a lot of pain, and within just a few short weeks, the pain subsided.
Moja żona była chronicznie chora, bardzo cierpiała, a wystarczyło kilka krótkich tygodni, by ból osłabł. Była w stanie odzyskać siły i zdrowie.
She was able to regain her strength and her health.
Sam zacząłem przyjmować ten produkt i nie mogę uwierzyć, ale poczułem się dużo lepiej.
I started taking the product myself. I couldn't believe how much better I felt.
Mój system odpornościowy stał się silniejszy, moje mięśnie są wzmocnione, a artretyzm w kolanie minął.
Stronger immune system, toned muscles, arthritis in the knee went away.
Ja sam czuję się o wiele silniejszy i zdrowszy.
I feel much stronger and healthier. I think it's a wonderful product.
Uważam, że to wspaniały produkt.
Immunocal is a fantastic product.
Immunocal to wspaniały produkt.
I'm really, I was impressed with um, the results I've had with Immunocal.
Jestem naprawdę pod wielkim wrażeniem efektów, jakie przyniosło mi zażywanie Immunocalu. Moi przyjaciele zauważyli, jak się zmieniłam.
Um, my friends have seen a difference in me. I've seen a difference in myself as well as my family.
Ja sama to w sobie zauważyłam, również spostrzegła to moja rodzina.
And this marks a new era in the medical field in terms of using what might be termed as a nutraceutical uh, in the treatment of clinical state.
I to właśnie wyznacza nową erę w dziedzinie medycyny, jeśli chodzi o używanie tak zwanego nutraceutyku w leczeniu chorób klinicznych.